Podoba Ci się pewna, bardzo atrakcyjna i wartościowa dziewczyna. Fajnie spędza Wam się czas i widzisz, że coś między Wami iskrzy. Natomiast jest jeden mały problem. Ta kobieta ma już faceta i jest zajęta. I w jaki sposób podejść do takiej sytuacji? Czy próbować podbijać do zajętej dziewczyny, czy też sobie ją odpuścić? Cześć, z tej strony Artur Witoś, UdanyZwiazek.pl, a w dzisiejszym materiale pomówimy o tym, jak poderwać zajętą dziewczynę i jak sprawdzić w ogóle, czy coś między Wami może zaistnieć. Zanim przejdziemy do sposobów na odbicie tej zajętej panny, przyjrzyjmy się tej kwestii pod względem moralnym, no bo nieładnie tak zabierać innym facetom kobiety. To frajerstwo i zaprzeczanie w zasadzie męskiej solidarności, o ile w ogóle taka zasada istnieje. No ale zgodzisz się ze mną, co byś nie myślał, że odbijanie zajętych partnerek nie jest postrzegane zbyt dobrze. Zajętych dziewczyn się nie rusza i ja się co do zasady z tym zgadzam, ale jak to w życiu bywa, są tutaj pewne wyjątki od reguły, bo zanim zaczniesz w ogóle wieszać na mnie psy, mówiąc o tym, że zachęcam do takich praktyk, do niemoralnych rzeczy, musisz wiedzieć, jak zachowują się niektóre kobiety w związku. Jeżeli laska nie jest już zainteresowana swoim facetem romantycznie, no i wyrzuca go ze swojego serca, to nie musi oznaczać to rozstania. I często tak właśnie jest, że laska co prawda gardzi swoim facetem, nie wiąże z nim żadnej przyszłości, ale nadal z nim jest. Nadal w tym związku przebywa, nadal czerpie jakieś benefity. No i właśnie, mimo braku zainteresowania, ta dziewczyna jest z nim w związku, bo lepsze jest byle co, niż bycie singielką. I nie będę oceniał tego typu zachowań pod względem moralnym. Chciałbym Ci po prostu powiedzieć, że tak jest. Tak się sprawy mają i warto o tym wiedzieć, bo mądra małpa nie puszcza gałęzi, zanim nie złapie drugiej. I tak samo jest też w innych sferach naszego życia. Co do zasady, jeżeli na przykład chcemy zmienić pracę, to zanim złożymy wypowiedzenie i powiemy szefowi, jaką gnidą jest, wpierw szukamy zastępstwa, podpisujemy umowę, no i wtedy <laughs> rzucamy wypowiedzenie. Kobiety też korzystają z takiego rozwiązania. No tak to po prostu już jest, nie oceniajmy tego. Możesz mieć różne zdania na tematy, ja też mam swoje zdanie, ale nie o tym dzisiaj będziemy mówić. Także wiemy, że jeżeli dziewczyna nie jest zainteresowana, to nie musi oznaczać tego, że od razu rzuci faceta.
Okej, to na sam koniec już podsumujmy sobie sam fakt, że dziewczyna jest z kimś w związku, nie musi wcale oznaczać tego, że jest z nim szczęśliwa, no i że planuje z nim swoją przyszłość. I mając na uwadze powyższy fakt, odbijanie takiej dziewczyny nie jest już niegrzecznym zagraniem, a raczej wybawieniem nieświadomego faceta od kobiety, która go już nie kocha. Tak się sprawy mają, tak działa świat. Laska jest w związku z facetem i się z nim męczy. To normalna dziewczyna, może być właśnie normalną dziewczyną, no ale nie potrafi z nim zerwać, różne mogą być powody. I jeżeli nie jest zainteresowana, to ten facet ma z nią same problemy. Odwołane spotkania, kłótnie, brak szacunku i tak dalej, i tak dalej. Przykładów można mnożyć. Nic przyjemnego. Nie będę się już nad tym tematem rozwodził, bo chyba zaczynasz już dostrzegać, o co mi chodzi. Odbijanie kobiety co do zasady to świńskie zagranie. W pełni zgoda. No i warto tutaj zaznaczyć, że świńskim zachowaniem jest odbijanie zainteresowanej i zaangażowanej w związek kobiety. Zresztą nawet jakbyś próbował taką zaangażowaną kobietę odbić, to szybko odbiłbyś się od ściany, bo taka laska w mgnieniu oka spuściłaby cię na drzewo, ponieważ właśnie kocha swojego faceta i żadne siły anielskie czy też diabelskie jej nie przekonają do ciebie. No właśnie, ale musi być zainteresowana tym facetem. Jeżeli nie jest, to sama będzie szukać okazji do znalezienia zastępstwa, sama będzie szukać facetów, będzie pokazywać swoją otwartość na znajomość w sensie romantycznym. Nawet jeżeli ma chłopaka, nawet jeżeli ma narzeczonego i niestety też się tak zdarza, nawet jeżeli ma męża. I jeżeli masz do czynienia z taką sytuacją, że dziewczyna ma chłopaka, no to odbicie takiej dziewczyny no wydaje się być czymś pożytecznym, no jeżeli ona nie jest niezainteresowana i to jest pożyteczne zarówno dla ciebie, jak i tamtego faceta. Dla ciebie z przyczyn oczywistych, a dla chłopaka, choć on może sobie tego kompletnie z tego nie zdawać sprawy, to też jest pożyteczne, bo to jest uwolnienie się od laski, która go poważnie w sensie romantycznym nie traktuje i to jest uwolnienie chłopaka od straty czasu. Każdy wygrywa, choć nie każdy zdaje sobie z tego sprawę. Dobra, do brzegu. Załóżmy, że masz już do czynienia z taką kobietą, która nie czuje się szczęśliwa w obecnym związku i w sposób wyraźny się do ciebie klei. Przejdźmy zatem do konkretnych sposobów na to, jak taką dziewczynę poderwać, jak ją odbić. Co do zasady, nieważne, czy to zajęta, czy wolna dziewczyna, nadal przede wszystkim jest to przedstawicielka płci przyjętnej, a więc powinieneś postępować z nią tak jak z każdą inną kobietą.
którą chcesz poderwać, tak? Więc pierwsza randka zapoznawcza, poznajecie się, sprawdzacie, czy w ogóle jest sens dalej się spotykać. Potem na kolejnych dobrze się bawicie, fajnie spędzacie czas i się poznajecie i tak dalej, i tak dalej. Nic odkrywczego, naprawdę nie wymyśliłem koła na nowo. Robisz właściwie to samo, co z wolną dziewczyną. Jeżeli potrzebujesz więcej wskazówek, no to opisuję to dokładnie w swoim algorytmie podrywu, które możesz przeczytać na mojej stronie, także tam Cię zapraszam. Natomiast z zajętą dziewczyną robisz dokładnie to samo, co z wolną. I nie bawisz się tutaj w żadne przyjaźnie, w żadne pisanie z nią, w doradzanie w sprawie jej związku. Absolutnie nie. Randkujecie ze sobą tak, jakby ona była singielką. Natomiast jest jedna rzecz, na którą powinieneś zwrócić uwagę i która jakby sprawia, że ta relacja jest troszeczkę inna. Nie możesz pozwolić jej grać na dwa fronty, bo to nieładne, no i ryzykowne nawet dla ciebie, bo ty nie masz pewności, że to wszystko z nią na serio. Ona może ciebie również wykorzystywać tak, jak i tego faceta wykorzystuje, tak jak tamtemu facetowi robi wodę z mózgu i tak jak tego faceta oszukuje, no bo jest z nim w związku, a tak naprawdę myślami jest już poza tym związkiem. I aby ukrócić grę na dwa fronty, po trzecim lub czwartym spotkaniu, po spotkaniu, gdzie po raz pierwszy się pocałujecie, gdy zacznie się robić między wami coraz cieplej, coraz właśnie zacznie się robić gorąco, to ty spowalniasz i wrzucasz na luz. Zamiast właśnie spotykać się raz na tydzień, to organizujesz randki raz na 2 tygodnie, to są randki krótsze, no i unikasz czułości, unikasz już tych pocałunków i dziewczyna bardzo szybko zauważy zmianę w twoim zachowaniu i zacznie dopytywać się, o co chodzi. I ty w tym momencie musisz postawić sprawę jasno. Wystarczy, że powiesz: słuchaj, Monika, wiem, to głupie, ale my zaczęliśmy przekraczać pewne granice. Ty masz przecież swojego chłopaka, masz swojego faceta. Ja chętnie wróciłbym do częstszych spotkań i wcześniejszych zachowań, ale chyba mnie rozumiesz, że będziesz musiała rzucić swojego faceta. To będzie sprawiedliwe dla mnie, dla ciebie i dla niego. No i mówisz jej to i czekasz, aż ona faktycznie zerwie z tym facetem. Jeżeli to zrobi, no to wracasz do starych nawyków i budujesz z nią związek. Więc prowadzisz relację właśnie według tego algorytmu podrywu.
Natomiast jeżeli ona idzie w zaparte i faceta nie rzuca, to jeszcze bardziej ją dociskasz. Czyli krótsze spotkania, rzadziej się spotykasz i pokazujesz, że faktycznie ta sytuacja, w której ona gra na dwa fronty, sytuacja, w której ona ma chłopaka i chce też z tobą romantycznie rozwijać relacje, jest dla ciebie po prostu niekomfortowa. Bo w takiej sytuacji, gdy ona spotyka się z tobą i nadal jest w związku z facetem, no to się już staje lekko niebezpieczne. Właśnie dla ciebie. No bo przy grze na dwa fronty tobie po prostu może się stać krzywda i to na kilka sposobów. Także podsumowując, na początku normalnie randkujecie sam na sam i po pierwszym pocałunku mocno wyhamowujesz i mówisz dziewczynie, że no powinna rzucić tego chłopaka, no bo wasza znajomość przekracza już pewne granice. No i faktycznie tak jest, więc nawet nie kłamiesz. I dopóki ona tego nie zrobi, to znaczy nie rzuci chłopaka, to ja byłbym uważny i trzymał swoje uczucia na wodzy. Pamiętaj, że sam fakt odbijania dziewczyny nie musi oznaczać, iż ta laska jest tobą romantycznie zainteresowana. Równie dobrze możesz być jej kolejnym frajerem do ogolenia i wydymania w związku. Więc niezależnie od tego, co ci się wydaje, nie przestawaj badać jej romantycznego zainteresowania, jej intencji, no i po prostu bądź czujny. Bo kobiety, tak samo jak i inni ludzie, mogły świadomie bądź też nie, bardzo mocno cię skrzywdzić. Pamiętaj o tym i nie wpadaj w euforię tylko dlatego, że wydaje ci się, że ta dziewczyna jest tobą zainteresowana. Bo możesz wpaść w podobną pułapkę myślową, w którą wpadł facet, z którym ona jest w związku. On myśli, że to wszystko naprawdę, że kobieta go kocha, że będą razem małżeństwem i będą żyć długo i szczęśliwie. Jednak jemu się to tylko wydaje. Więc ty nie polegaj na swoich przypuszczeniach, polegaj przede wszystkim na twardych, suchych faktach. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, no to zostawiasz łapkę w górę i subskrypcję. To motywuje mnie do rozwijania kanału oraz tworzenia kolejnych filmów. W kwestii zdobywania kobiet do związków polecam Ci ponownie mój algorytm podrywu, o którym wspominałem już wcześniej. E-booka możesz kupić na mojej stronie internetowej udanyzwiazek.pl. Natomiast na dziś to wszystko. Dzięki za wytrwanie do końca. Trzymaj się. Do następnego.